Witam was serdecznie. Z tej strony Xazax, a to będzie moja nowa seria. I w końcu zdecydowałem się na A W P dwa, bo udało mi się dorwać ten dodatek. Doom też będzie o, również, ale to w późniejszym czasie i to będzie druga seria, będą prowadzone jednocześnie. Jest jeszcze Diablo jeden do skończenia, ale to będzie się pojawiało rzadko. Diablo jeden akurat, bo tam nie ma co, dużo co pokazywać. Dobrze, no to zaczynamy od nowa. I tym razem nie zagramy yy, Marinem. Tutaj jest Corporate zamiast Marine, ale zagramy może Predatorem, co? Dobra. No to lecimy. Normal. Nie chcemy się... Nie chcemy sobie robić trudności. Jeszcze takiego skilla w tą grę nie mam. Chociaż po tylu, tylu multiplayerowych rozgrywkach z kolegami. Dobra. Tym razem będę pokazywał też filmiki, więc teraz będę cicho w trakcie filmiku. No, długi nie był. Dobra, co tu mamy zrobić? Jaka tu jest w ogóle fabuła? Nic. Hunt. Aha. Dobra. Niewidzialny. O, widzę, jest inny efekt niewidzialności trochę. Czym go... O cholera, jak on mnie zobaczył? Ciup, jakaś nowa broń. Ja pierdzielę. Ale fail na początku, ja nie mogę. Dobra. To był nieudany start, bardzo nieudany. A przynajmniej teraz wiem, że te gnoje mnie widzą. No. Dawaj łeb. Ale bez sensu, no po co mi ta niewidzialność, skoro... Po co mi niewidzialność, skoro mnie widzą? Może mnie wyczuwają jakoś. Nie ma tu jakiegoś opisu. Jest, ale kurde, nie będę was zanudzał czytaniem tego. Można tu wskoczyć w razie czego? Aj. No to dawać ich.
Hyhy. Dawaj następnego. Ups. Ups. Dobra, dawać główki. O. Dobra, to ja wyłączam tą niewidzialność, skoro... O. Świetnie. O. On niekiedy nie widzi tych... tych głów do zabierania. Dobra, lecimy. Aha, trzeba szybko ogarnąć, gdzie jest save game. F sześć, dobra. Kurde, bo takiego faila znowu nie chcę zaliczyć na początku. Drugi raz. Widzi mnie? O, cholera. Ej, jaki bez zdech, a jeszcze do niego dostałem wrażenie. Dziabnąłem go troszkę. O kurde, jakiś inny... Ja pierdziu! W Doomie są podobne. Znaczy się niepodobne, ale podobne, podobnie atakują. Tu jakiś nowy pistolecik mamy. Uuu. Teraz gdzie, tędy czy tędy? Górą, nie? Skacze dalej tak zajebiście jak skakał. Coś nowego jest jeszcze oprócz tego? Aha, zajebiście. Dobra. Tylu was ma? Aha. Ups. Aha. Drugim guzikiem się inaczej. Jakby granatnikiem. Uh-oh. Skończyły się. Oszty. Chciał się rzucić, skurczyby. Dobra, dawaj główkę. To się tak ładowało tą energię? Aha. Zapis. Też oddaj głowę. O. Jaki bezsens z tym głową czasem jest. O. Chyba trzeba w szyję uderzyć. O. Czego ja się boję? Ja tu jestem łowcą.
Kuźwa, jak oni już... Aha, no teraz to się nie dziwię, że mnie zbieraj. Faktycznie w szyję trzeba. No, a dlatego oczywiście się nie da podnieść, nie? Nie, bo po co? Te harpuny się kończą kiedyś. Dobra, zapis. O! Nasi starzy przyjaciele. E, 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 e. Aha, bo parzy go ta krew. Ale główkę dajesz. Kurczę, ale będę miał głów. Ciekawe, do czego one są potem. Kurde, grałem trochę w tą podstawkę i nie, nie dowiedziałem się w końcu, po co są te głowy. Follow the alien prey to discover the location of his hive. Dobra. Ja pierdzielę, co to za wymysł, jakiś kwas. Fish. Wow. Może jak znajdę trochę czasu, to załatwię sobie tego nowego aliena. O, to tak przycina. Postaram się tego nowego aliena załatwić. To mogłoby być ciekawe. Który to widział alienów? Chyba ten czerwony widok. No. Oj. Aj, aj, aj. No i skończyły się harpuny. Drugi harpun. Tam nic nie ma. A może nie tym, co? Bo trochę by to było głupie. Tutaj tylko dwa naboje. To jest na energię, to... Kurczę, no nie wiem. O! Wow! Fajne. Chodźcie, chodźcie. O, nie takie fajne. I żre energię jak cholera. O ty kur... No i bez głowy. Eee.
O kurwa, co to? Ja pierdzielę. O! O! O, szkur. Ale mam życia. Trzeba spieprzać. Aha, tamten już nie żył. Dobra. Trzeba uzupełnić manę. I to bodajże było tak. Ciu! Dawaj główkę. Główkę. Aj. Dobra, teraz trzeba czymś w nich strzelać. Chyba tym trzeba będzie. Aj. Tu Kibi mi gadał właśnie o jakichś robalach i teraz mi się przypomniało. Że jednak miał rację. Oj! Dobra, save'a zrobimy. Nie wiem, czy mi się z nimi wa- Oa! Czy się z nimi walczy, czy co? Kuźwa, ja też z tego obrywam. O! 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 Ha, zabiłem ich włócznią. Dawaj ich głowy, a ten już nie ma. O, ale mam tych głów. No. Głowę! Kur. Dobra, trzeba się znowu pododawać manę. Tak, i... Dobra, życie styknie. Zapis. Lecimy dalej. Ale głupio się tym predatorem tu gra, no nie. Zamiast niewidzialnym polować na ludzi, to kurde jakiś... Ja tu jestem, kurde, muszę walczyć o przetrwanie. To co? Dajcie mi ludzi do zabijania, a nie jakieś kurde potwory.
O, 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 coś się dzieje? Muza na to wskazuje. E! Kuźwa. Dobra. Szybki szpil. Hmm? Teraz gdzie? Trzeba wziąć. Teraz już przynajmniej wiem, gdzie iść. Nie lubię, jak się robi naraz tyle tak dużo. No, idzie złowieszcza muzyka. Poszli. Aha, one mnie tu będą otaczać, tak? Spoko, ja też od tego obrywam. Uff. Jaki bezsens. Szczerze mówiąc, ja z alienami przegrywam. Nie ma tu jakiejś fajnej broni, lepszej, innej. Aha, jest to, co żre energię jakby nie wiem. Ale masz drżenie ręki, chyba pijesz dużo. Pach, pach. Dobra, i ładujemy energię, żeby nie było znowu faila. No. Nie masz tą broń. Świetną. To? Aha, no faktycznie, też ci ręka. Idziemy przed siebie i rozpieprzamy towarzystwo. Ale tu gówniane, ja pierdzielę. Ale trudno, trzeba sobie radzić. Dobra, nie zbieram już tych głów. To po wszystkim? Ups, chyba żebym to włączył w złym momencie. O, kurde, ale się wystraszyłem. Ech, głupio się gra tym Predatorem, bez kitu. Szybko to przejdziemy i, i zrobimy znowu Marina. Z Predatorem w ogóle nie ma klimatu. Nie wiem, czy zauważyliście, wszystko kurde czerwone, alieny niebieskie, w ogóle nie straszne, chujowo się strzela, wszystko jest tu kiepskie. O, pierdolę! <laughs> Oj.
Dobra, przeszliśmy to zapis. Aha, i co teraz? No, oczywiście. Fajnie, wszystko fajnie, może zobaczymy to. No. Nawet ładnie, no ale cóż. Będziemy używać tego. Nie, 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 nie. Dawaj mi tu. Karabiny. Wszystko pięknie. No, dobrze, że on nie traci życia przy spadaniu, bo to by była kapa. O! Ledwo. O, dostałem nowego. Zaraz będzie kapa, bo nie będzie energii. Wiedziałem. Dawać jeszcze raz. Dobra, trzeba na pewno naładować energię, życie. Dawaj, życie, życie, życie. Tup. Masochista. I dawaj jeszcze raz manę uzupełniamy. Robimy szybki szpil. Ile masz tych strzałów z tego? Nie z tego. Aha, tego już w ogóle nie masz. Trudno. Teraz robimy jak najbardziej na skróty. Psiu! Fuh. Tutaj nie można lipy narobić. Save. No, dawaj obiekt, ob, obiektyw. Aha. Obgryzają mnie, kuźwa. O! Fuck. Za dużo tu do zabijania. Nie to. Jeszcze raz. O, tu ładnie. Tam będzie ich ult, wiedziałem. Aha, czyli Predatorem po prostu w tym dodatku. No, jest koniec misji. Dobra. Na tym skończymy przygodę Predatorem. Znaczy się nie przygodę Predatorem, tą misję Predatorem. Widać, że tu w następnej już coś ciekawego. Ej, ej, nie! Aha. Kła.
Oj. Ale fajna miejscowa. He. Jeszcze ktoś? Aha, czyli tu będzie fajnie. Będę łaził po ulu obcych na jakiejś innej planecie. Dobra. Na tym skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że skończę ten dodatek w paru odcinkach tylko, bo z tego co wiem, to jest dość krótki. Tak więc, no cóż, do następnego odcinka, który postaram się nakręcić jak najszybciej, żeby jak najszybciej skończyć tego Predatora. Potem zrobimy Marina, obiecuję. Tak więc, na razie.